Witam drogich widzów. Nie wiem, czy widzieliście, może nie widzieliście, ale dnia dzisiejszego od rana charakter crafty sobie po prostu lecą w górę. Dosłownie przed nagraniem tego materiału Taste Buddy kosztowało 33 zł. Jak sobie przed chwilą odświeżyłem, to jestem w stanie zaobserwować, że rynek Steam niestety bądź stety nie działa. Halo, panie rynek Steam, proszę się, no, naprawi się to, czy to... O, naprawiło się. Kosztowało, no nawet przed chwilą przed odświeżeniem 34 zł. Prawie zaraz dogoni naklejkę czerwoną, która jest czerwona z tego co pamiętam, Side Eyes, więc wydaje mi się, że jest mocno. Jest bardzo mocno, a mało tego wszystkiego, nie wiem czy kojarzycie. Generalnie jakiś czas temu dla materiałów, dla new playerów ogólnie 9 dni temu, jak były te spadki i według mnie okazje, to przypomnę. No i dobra, generalnie kontynuując, co ja dokupuję, powiem wam tak, charakter crafty, te wlepy, które spadły najbardziej, no wydaje mi się, że coś takiego, widzicie już nawet by order, no nie, no to się nie będzie powtarzało, no i ty kurde, Lemon Haze, coś takiego się nie będzie powtarzało dość często, no i pewnie znając życie, no i już mu to wszedł, jak to, kurde, no chwilę mnie nie było, tutaj robimy sobie, a to są jakieś personalne informacje, czy mi się wydawało? Ja, dobra, już myślałem. <laughs> Ja już myślałem, że zlikowałem coś. Charakter craft. Wiele new playerów też się pytało, dlaczego na przykład jeszcze nie kupuję elementali. I powiem szczerze, tłumaczyłem, może teraz wszystkim jeszcze wytłumaczę, choć jeden z was mnie przekonał, żeby troszkę sobie tych elementali już na koniec kupić, bo rzeczywiście rekordowo niskie ceny, ale najważniejszy, panie i panowie, argument, czekajcie, tak się pisze, ale dlatego, że charaktery zostały już wyrzucone jakiś czas temu, a elementale jeszcze nie zostały wyrzucone i to też zresztą widzimy na wzrostach, że elementale jeszcze są trzymane przez to, że są w sklepie, a charaktery to po prostu sobie poleciały. No co ja wam mogę dopowiedzieć jeszcze więcej, tak szczerze? No nic, no essa. Tak szczerze jest po prostu essa. Polecam new playera, magicznej kuli nie mam, to była moja taktyka sprzed 9 dni. Co mogę tu więcej dodać? Zapraszam na Discordzika, zapraszam do głosowania, gdzie w zasadzie będą wyniki konkursiku na 600 euro. Miłego dnia wam życzę. <laughs> Trzymajcie się, no i cześć, co nie? <laughs>